Najlepsza nauka to jest nauka przez zabawę i to miejsce w ten sposób traktuję, że poprzez zabawę można uczyć się, tym bardziej, że po pracy zdalnej myślę, że dla dzieci i dla rodziców to miejsce jest idealne.
Ogród jest piękny, muszę powiedzieć. Znakomite instalacje, które są tutaj porobione. No, człowiek żałuje, że nie jest dzieckiem, ale sądzę, że dorośli też się mogą tutaj pobawić trochę i wspominać swoje dzieciństwo. To olbrzymi teren, 6 hektarów, który został zabudowany, jeżeli można tak powiedzieć, różnego typu instalacjami, które pozwalają na lepsze zrozumienie tego, jak działają różnego typu siły.
Atutów jest bardzo dużo. Te wszystkie atrakcje są skupione w poszczególnych obszarach fizyki, magnetyzm, optyka, hydrostatyka, więc tutaj tak naprawdę każdy, kto wejdzie z dzieckiem, nie będzie się nudzić i nie jest w stanie tego zwiedzić w ciągu jednych odwiedzin.